Ojczym zawsze bił za coś. Czasami jednak za mocno. Chodził cały posiniaczony do szkoły. I twój ojczym Marek wprowadził do domu dyscyplinę na granicy z terrorem, bo pas, kary dotkliwe, to było mocne, mocne lanie. Jak ty w ogóle odnalazłeś się w takim rygorze? Bo ty powiedziałeś u Kuby Wojewódzkiego i Kędziora, że to nie było lanie za nic.
Bo to nie było lanie za nic, ale było często no, przesadzone, no stary, na tamte, ja pamiętam, jak mówię, miałem wiele razy posiniaczone uszy, takie bardzo, bardzo i pamiętam, że żyłem z taką myślą, że zobaczysz kiedyś, kiedyś ja się odwdzięczę, nie?
Mhm.
Nie mamy kontaktu ze sobą, ja nie mam też do niego jakichś pretensji wielkich, mniejszych, no po prostu stało się sta- i wiesz, i to też w jakimś sensie też mnie ukształtowało jako chłopaka.
Ale jak cię to ukształtowało?
No właśnie, no także miałem taki zawsze w sobie, nie wiem, nie że nienawiść, ale taki, że to wszystko mija, to nie, że tak jak była ta sytuacja, wiesz, że przy, przyszedł taki moment, nie wiem, czy miałem szesnaście czy piętnaście lat, gdzie to wszystko się zamieniło, nie, już powiedziałem, że już nigdy nie uderzy nikogo u mnie, ale to też mówię ci, nie było tak, że on nas bił za, za nic, nie, to z reguły było albo coś w szkole przegiąłem, ale było to niewspółmierne z karą, nie.
Mhm. Mhm.